Przed nami ostatnie minuty meczu w Strikelandzie, a na tablicy ciągle remis.
Liquido urywa się obrońcom.
Jest szybszy niż zwykle, osiemnaście kilometrów na godzinę.
Ale jest ktoś, kto może mu dotrzymać tempa.
To skrętny tygrys. dziewiętnaście kilometrów na godzinę. dwadzieścia w wykonaniu Liquido. dwadzieścia jeden Tygrysa. Brutalne wejście Liquido.
Ale sędzia nie wstrzymuje gry.
Chyba przydałby ci się nowy amulet na szczęście, ziom.
Skrętny tygrys na murawie, więc nikt nie jest w stanie dogonić Liquido. Gol!
A więc dwa jeden dla gości. A oto słynny gest radości, czyli cieszynka Liquido.
Ten gość jest niemożliwy.
Tak, ewidentnie cię faulował, tygrysie.
Odbijesz to sobie w rewanżu.
Wyrównasz z nim rachunki.
Żartujecie? Jeśli sądzisz, że poradzisz sobie na pływającym stadionie, to się mylisz. U siebie zawsze jestem szybszy.
Halo, zgadza się panowie?
Haha, tu jest niesamowicie, trenerze. E, a co my tutaj robimy?
Profesorze?
O, hy, Hydra jest najszybszym zespołem w Superlidze, bo ma dostęp do największego na świecie naturalnego medium trenowania wytrzymałości.
A można prosić w wersji zrozumiałej dla wszystkich? <laughs> I przy okazji dla El Matadora?
Hydry trenują pod wodą.
Dokładnie tak, ściana. Woda jest tysiąc razy gęstsza niż powietrze. Trenowanie w niej sprawi, że gra na ziemi będzie jak bieganie w powietrzu, rozumiecie?
Okej. Zobaczymy, czy trening pod wodą da nam większą szybkość na powierzchni.
Szybcy przodem.
Ta, już po tobie, Liquido.
Tygrysie, osiągnąłeś dwadzieścia pięć kilometrów na godzinę. Sprawdźmy, czy to przebijesz.
Tak jest.
Dwadzieścia
Niesamowite!
O, stary!
No i im dłużej ćwiczycie pod wodą, tym szybsi będziecie. Ruszamy na pływający stadion za trzy dni.
Przed nami mecz na pływającym stadionie.
Będzie się działo, Brendo. Oto Tygrys kontra Liquido, czyli pojedynek na szybkość.
E, wiesz, Mak, nie wydaje mi się.
E, co trener wykombinował? Zostawił najszybszego zawodnika na ławce. Ale, ale dlaczego?
I zaczynamy!
Czy Supa Strikas powstrzymają Liquido bez swojego skrętnego tygrysa?
Shaker szczelnie kryje Liquido. Ale nie potrzeba nam radaru, by stwierdzić, że jest zbyt wolny.
Muszę go odłożyć. Jaka szkoda.
Teraz Nord kryje Liquido. Trener Strikas stawia na pressing. Liquido wpada w pole karne.
Świetny wślizg w ostatniej chwili w wykonaniu Nordshowa. Bardzo dobry początek Supa Strikas. Shaker i Nord strasznie uprzykrzają Liquido życie.
Nie dam rady utrzymać tempa przez cały mecz.
Może nie będziesz musiał. Rób to, co ja.
Koniec meczu coraz bliżej. Skrętny tygrys nadal nie wyszedł na murawę.
Wow, Liquido, jesteś bardzo szybki.
Heh, co ty powiesz?
Szkoda, że nie udowodnisz, że jesteś najszybszy.
E?
Tygrys pokonał cię na twoim podwodnym boisku.
E, że co? Przecież mnie nawet tam nie było.
No, oczywiście, że nie, kolego.
W prawdziwym wyścigu ze mną tylko by się ośmieszył.
Czyżby? Udowodnij.
<laughs> Chcecie, żebym wam oddał klucz? Bez szans. W tej grze nie gra się o honor, tylko o punkty.
Gol! Liquido znalazł słaby punkt w strategii Supa Strikas.
A oto słynny triumfalny gest z koszulką.
Eee, a jednak nie.
O? O! Jak się ściąga ten pas?
Moim szczęśliwym amuletem!
Trenerze! Liquido nie wykonał swojego triumfalnego gestu.
No i? Poważnie?
Wpuść mnie, a przekonamy się.
Czy z tym pasem możesz w ogóle zbliżyć się do Liquido?
Wystarczy mi tylko jedna szansa.
Zmiana u Supa Strikas. Ach, nareszcie.
Skrętny tygrys jest taki wolny.
Jedna szansa.
Wow! Skrętny tygrys stara się jak może. Ale to nic nie daje.
<laughs> Chyba jednak twój amulet szczęścia ci nie przynosi.
Martw się lepiej o swój własny amulet.
Co?
Ha? Czy tygrys miał na sobie pas obciążający?
Ale to oznacza...
Trening pod wodą zwiększa szybkość? A co powiesz o treningu z pasem obciążającym?
Liquido strzela!
Big Bo nie zdąży!
Co? Chyba nagle zmienił się układ sił.
<laughs> Na co czekasz? Podobno bez problemu możesz pokonać tygrysa.
Tygrys dwadzieścia dziewięć kilometrów na godzinę.
Ale Liquido depcze mu po piętach.
Nie!
Skrzydłowy Supa Strikas jest szybszy niż błyskawica.
trzydzieści na godzinę. Niesamowite bramki w wykonaniu skrętnego tygrysa.
Wystarczyło mgnienie oka.
Hej, Liquido! Widzisz? Mój amulet zawsze przynosi szczęście.
Ej, tygrysie, a jak ja go pocałuję, to mi też da szczęście?
Gratulacje, Tygrysie. To był genialny plan.
O ile mnie pamięć nie myli, czeka nas historyczna hot dogowa uczta, jakiej świat nie widział!
Super Strikers! Super Strikers!